Ja nie znam nazwisk inicjatorów tej akcji, pozostają anonimowi. Wiem, że pierwszy sygnał przyszedł do mnie z prasy rzeszowskiej, że tam dzwonił, dzwoniła publiczność, dzwonili przedstawiciele publiczności obecnej na przedstawieniu środowym Bogu Ducha Winnych i protestowali przeciwko treści tej wystawy, czy jakości tej wystawy, sugerując, że ona przekracza granice, które, których w teatrze przekraczać nie wolno. Całe to zdarzenie, które dzisiaj osiąga jakiś rodzaj spełnienia, trudno powiedzieć, czy będzie miało kontynuację. Nasz happening jest próbą podjęcia dialogu z opinią, która gdzieś u spodu tych, tych oburzonych, opinii tych oburzonych widzów pewno bliska jest temu, o czym pani mówi, to znaczy bliska jest chęci cenzurowania wypowiedzi artystycznej, ale już sama i to, i to budzi zrozumiały sprzeciw czy wątpliwość z naszej strony, ale już z drugiej strony samo pytanie o granice sztuki i o granice dobrego smaku, o treść wypowiedzi artystycznej jest zasadne i w, zas- i w, i w istocie samo podjęcie tej kwestii jest korzystne. No, choćby dlatego, że wystawa pana Marka Firka stała się głośna i, i, i w mediach obficie reprezentowana.
Sztuka z istoty rzeczy, szczególnie ta no, nowoczesna, prowokuje swoją formą do, do, do myślenia, czy to na temat cielesności, biologii człowieka. A dzisiaj, kiedy no, właśnie czasy internetu, kiedy jest dostęp do rzeczy, to nie zawsze mi się akurat w internecie podobają, ale jeśli artysta proponuje dyskusję, to bardzo dobrze.
Rozglądając się wokół, stwierdzam, że uczestników happeningu nie ma zbyt wielu. Rozumiem, że ów protest nie ma tak szerokiego rezonansu, jak na to wyglądało. Zawsze może się zdarzyć widz, odbiorca sztuki, który zaprotestuje przeciwko temu, z czym się zderzył, skontaktował i, i każdy ma do tego prawo.
Sztuka wtedy, wtedy żyje, kiedy jest właśnie jakaś reakcja odbiorców, czy to na plus, czy na minus, ale to świadczy o tym, że, że ta propozycja jest, jest ciekawa i, no i dobrze, że, że wywołuje również głosy oburzenia, bo nie, nie, najgorsza jest obojętność, jak wiemy.
Jedyną osobą, która przyszła obejrzeć tą wystawę. E, jakie są Pani wrażenia? Jest Pani oburzona? Chce Pani któryś raz obrócić, czy wręcz przeciwnie?
Nic podobnego. Nie, nie widzę tutaj nic niestosownego, co, co nie, nie, nie powinny dzieci oglądać, bo podobno jutro ma być jakiś spektakl dla dzieci, Ania z Zielonego Wzgórza. Dzieci są przecież seksualne, my o tym zapominamy i chyba przez pruderię jakieś kultunerstwo Chyba wyrzekamy się cielesności i natury. Bardzo ładne są te prace i na przykład tutaj dzieci chyba będą miały zabawę, bo będą próbowały odgadnąć jakieś y, różne rysy twarzy, miny.
To jest stale powracająca kwestia, to znaczy na ile jesteśmy gotowi skonfrontować się z rzeczywistością, którą sztuka prezentuje, co w nas jest takiego, co po, po, pobudza nas do protestu. To, to jest kwestia, zdaje się, wieczna. Sztuka penetruje obszary bliskie tej granicy i okazało się, że wystawa, którą urządziliśmy w foyer teatru, dotknęła takiego punktu. Fakt, że nie mamy tutaj rzeszy publiczności, która zadecyduje o tym, które z tych prac należy odwrócić i usunąć z widoku publicznego, świadczy o tym, że, że, że być może intryguje nas sam fakt podjęcia tego dyskursu bardziej niż, niż, sam, niż, niż w istocie ten dyskurs, którego, którego nie ma, który my możemy, zgromadzeni tutaj dziennikarze, możemy zastanawiać się nad zasadnością, tak jak pani pyta, takiej decyzji, nad zasadnością, nad treścią, istotną treścią tych wątpliwości. Możemy, oglądając obrazy, stwierdzić, a co w nich takiego, poszukać tego momentu zapalnego, skoro, skoro do momentu protestu tych anonimowych, pozostających nieznanymi autorów, nic takiego się nie zdarzyło. Nie, taki zapalny punkt nie został przez nas dostrzeżony.